Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na test. Dzisiaj dwa produkty, których jeszcze chyba u mnie nie widzieliście. Nie przyznawałam się, że je mam. Jeden już mam od jakiegoś czasu i testuję, a drugi to jest test na żywo, zupełna nowość. Pierwszy raz użyję go tutaj z Wami. Myślę, że całkiem dwa fajne produkty. Ten na pewno, tutaj przynajmniej mam taką nadzieję. Oba dostępne w Polsce, jeden z wysokiej półki raczej, drugi raczej z tej bardzo niskiej. Zacznę od tego pierwszego, bo już mam nałożoną na twarz podkład, krem CC właściwie i korektory i chciałabym to bardzo wszystko przypudrować szybciutko. Pierwszy produkt to puder z Essence All About Matte Fixing Compact Powder, czyli po prostu puder utrwalający, jednocześnie matujący z Essence, który kosztował chyba 3,50, o ile się nie mylę. Niewiele. Z tego co mi wiadomo, on jest w dwóch wersjach, w sypkiej i właśnie w takiej sprasowanej, kompaktowej. Ja u mnie znalazłam tylko taki, więc taki kupiłam. Niestety mój Kryolan wystarczył mi na bardzo, bardzo, bardzo długo, ale już się kończy. No i postanowiłam, że będę sobie szukać zastępcy trochę tańszego. Na pewno jak pojadę do Polski, to skuszę się na Paezę, ten puder właśnie fiksujący. No ale póki co wybrałam Essence. Zobaczymy, co tu ma być. Ekstremalne wygładzenie, naprawienie, wyfiksowanie, kompaktowy puder dla matowego i naturalnego wykończenia przez cały dzień. Pomaga blendować róż i podkład, te kolory razem. Tak, bo ja sobie tłumaczę tutaj na żywo. No, dla wszystkich typów skóry. Powiem Wam, że mam co do niego duże oczekiwania i mam nadzieję, że będzie właśnie zbliżony do tego Kryolanu. Kryolan to coś, co jest nie do zdarcia, utrzymuje mat przez cały dzień i cały makijaż zostaje na miejscu. Zobaczymy, co będzie z tym. Powiem Wam, no, że skusiła mnie raz, że cena niska, dwa, kolor biały, lubię właśnie takie białe produkty, trzy, dobre opinie w internetach. No i zobaczymy, opakowanie takie średnie, no ale cóż, jak produkt będzie fajny, to nie ma co narzekać. Także pędzelek w ruch i lecimy. To, czego ja oczekuję od tego produktu, powiem Wam już od razu, czego od niego oczekuję. To, że mi nie wybieli twarzy przede wszystkim w pierwszej kolejności. No i że utrzyma ten mat na długo, długo. Utrzymaj, proszę, to będzie super. No nic, pudruję, bo od razu widać, że robi się ta skóra bardziej matowa. Znaczy matowi ją od razu automatycznie. No, na pierwszy rzut oka taki mat, taki efekt podobny do tego Kryolanu. Ja sobie je będę porównywać, no bo szukam zastępcy. No cóż, twarzy nie wybielił. Pięknie zmatowił. Na razie jest super, na razie jest dokładnie to, czego szukam. Dokładnie to, czego oczekiwałam i jest dokładnie taki jak Kryolan. Wszystko jest okej.
Wygląda dobrze. Bardzo zmatowiona, taki silny, mocny mat. Teraz jest tylko kwestia, ile ten mat się utrzyma, no ale pożyjemy, zobaczymy. Myślę, że tu nie ma co więcej opowiadać. Czy jest jakiś super fixing i wygładzający i w ogóle? No nie sądzę, ale twarz jest na pewno matowa, więc ja szukam tego. Tyle, przechodzimy do kolejnego produktu. Kolejny produkt to Paint Pot z Maca. Na pewno wiele, wiele z Was już o tym produkcie słyszało. To są takie kremowe cienie, których można używać tak o sobie jako cienia, albo których można używać jako bazę pod podkład. Ja wybrałam kolor, który właśnie ma mi służyć jako baza, nie pod podkład, tylko pod cienie, czyli po prostu cielisty kolor. Cieliste kolory w Macu są dwa, właśnie takie, których można używać jako bazy. To jest Soft Ochre, który jest bardzo, bardzo ciepły, z żółtymi tonami, i ten Painterly, na który ja się zdecydowałam, który jest zdecydowanie chłodniejszy i bardziej różowy, dlatego też stwierdziłam, że bardziej mi odpowiada. Jak zobaczyłam ten Soft Ochre, to aż się przeraziłam jego żółtością, ale jeżeli macie żółte tony i używacie produktów żółtych, to jak najbardziej, jeżeli nie, to Painterly się sprawdzi. Bardzo dużo osób próbuje porównywać Paint Poty do tych produktów z Color Tattoo, z Maybelline. Ja te produkty uwielbiam, ale uważam, że one nie są do końca podobne. Oczywiście oba są kremowe, oba bardzo dobrze się utrzymują, oba spełniają swoją funkcję, ale ten ma inną konsystencję. Ten jest bardziej satynowy, taki bardziej jedwabisty, ma zdecydowanie więcej silikonów, przez co moim zdaniem stanowi dużo lepszą bazę niż właśnie ten produkt. Ten jest taki, no taki po prostu cień kremowy, a ten jest taki gładziutki, przyjemny w dotyku, satynowy właśnie. Powiedziałabym, że to jest bliżej tej bazy z Urban Decay, jeżeli chodzi o konsystencję, niż właśnie cieni z Color Tattoo. Dobra, nakładam, zobaczcie, jak to na oku wygląda. Nakładam tylko na jedno, bo będziemy sobie tym sposobem badać trwałość, czy przedłuża cienie i czy przedłuża istnienie cieni na powiece, czy nie. Także nakładam tylko na jedną powiekę, a na drugą nie. Ja jestem bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o kolor, bo on naprawdę kryje, wyrównuje ten koloryt i, co możecie jeszcze zobaczyć, zakrywa jakieś tam niedoskonałości. Przez to większość cieni faktycznie na powiece wygląda tak jak w pudełku. Także ja myślę, że to jest jedno z najlepszych rozwiązań, jeżeli chodzi o bazy. Po prostu cieliste bazy, które zakrywają jakieś żyłki, nieżyłki. Zwłaszcza jeżeli macie całkiem inny kolor powieki niż reszty, to myślę, że to może być dla Was pomocne. Możecie zobaczyć, mam nadzieję, że przynajmniej możecie, jak to wygląda, że u mnie tutaj widać takie po prostu przebarwienia, żyłki jakieś o pojedyncze, a tutaj automatycznie powieka została ujednolicona. Także jest ok.
No i tyle, i nakładam cienie. Okej, ja jestem gotowa. Chyba nie ma jakiejś znacznej różnicy między jednym okiem a drugim. Nie widać tego jakoś bardzo, chociaż może tutaj bardziej kolory są intensywne, ale po prostu próbowałam tak wyrównać te oczy, żeby wyglądały w miarę identycznie, żebym później jak gdzieś wyjdę nie wyglądała za bardzo śmiesznie. W każdym razie twarz jest matowa, oczy są jakie są i zobaczymy za kilka godzin, czy to się utrzymuje. W sumie jestem bardzo, bardzo ciekawa. Muszę sobie brwi poprawić jak zwykle. Bardzo, bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o ten mat na twarzy, bo tak jak mówię, test na żywo. Zobaczymy, widzimy się za kilka godzin. Jeszcze jedną rzecz, zanim się rozstaniemy, miałam powiedzieć, mianowicie tą, że użyłam paletki z I Heart Makeup, czyli to nie jest jakaś tam wysokopółkowa, droga, nie wiadomo jaka paletka, taka zwykła, o przeciętna, bardzo dobra, ale cienie nie są jakiejś wybitnej jakości, także zobaczymy właśnie, jak takie nie najdroższe cienie utrzymują się na powiece. Okej, przechodzę po godzinach wielu, 7, 8, o, coś w tym stylu. Moja twarz wygląda całkiem dobrze, bez żadnych poprawek była i muszę Wam powiedzieć, że jestem w miarę zadowolona. Zwłaszcza jeżeli chodzi o puder, bo to było dla mnie zaskoczenie, niespodzianka na dziś. I jest okej, tutaj lekko trochę się świeci, ale nie ma tragedii. No i nos troszeczkę się świeci, ale też nie jest źle. Powiem Wam, że jak za taką cenę, to jestem naprawdę zadowolona. Mam nadzieję, że się polubimy jeszcze bardziej. No naprawdę, jestem usatysfakcjonowana tym, co się wydarzyło i jak to wygląda w jakiś sposób. No zobaczcie, pełen mat się nie utrzymał, taki naprawdę matowy mat, ale jest to bardzo, bardzo zbliżone do tego, co się dzieje z Kryolanem. Kryolan po prostu wytrzymałby jeszcze troszeczkę dłużej, ale różnica cenowa też jest kolosalna. Także myślę, że tak, jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie. A jeżeli chodzi o bazę... Jeżeli chodzi o bazę, to zasadniczo na obu powiekach trzyma mi się cień, więc jednak cienie nie są wcale takie złe. Nie wiem, mam wrażenie, że tu jest to bardziej wyblakłe, ale nie jestem przekonana. W sensie na obu oczach wygląda to w miarę okej, w miarę dobrze. Może siła po prostu autosugestii. No nie wiem, mam wrażenie, że tu jest to bardziej intensywne i lepiej to wygląda. Na pewno lepiej się nakłada i na pewno ten jasny cień tutaj jest jaśniejszy, taki bardziej klarowny niż na tym oku, już sobie nie naciągam ich. W każdym razie ja jestem zadowolona z dzisiejszego testu. Mam nadzieję, że Wam też się podobał. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o tych produktach, jak i o teście, czy próbowałyście, czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia jutro.